Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o kotach abisyńskich. To niezwykła rasa, która wyróżnia się nie tylko swoim pięknym wyglądem, ale także wyjątkowym charakterem. W filmie dowiecie się, skąd pochodzą koty abisyńskie i jaka jest ich historia. Jakie są cechy charakterystyczne tej rasy, zarówno pod względem wyglądu, jak i osobowości. Jak pielęgnować kota abisyńskiego, aby był zdrowy i szczęśliwy. Jakie są plusy i minusy posiadania kota abisyńskiego? Jeśli jesteście ciekawi tej fascynującej rasy, koniecznie obejrzyjcie ten film. Charakterystyka kota abisyńskiego. Kot abisyński to rasa o niezwykłej urodzie i temperamencie. Jego smukłe ciało, długie nogi i duże uszy nadają mu elegancki wygląd, a jego ciekawska i aktywna natura sprawia, że jest to idealny towarzysz dla osób lubiących ruch i zabawę. Charakter kota abisyńskiego. Abisyńczyki S A znane ze swojej inteligencji i ciekawości. Uwielbiają się bawić, wspinać i eksplorować otoczenie. S A również bardzo towarzyskie i przywiązują się do swoich opiekunów. Abisyńczyki lubią być w centrum uwagi i nie lubią samotności. Pielęgnacja kota abisyńskiego. Pielęgnacja kota abisyńskiego jest stosunkowo prosta. Ich krótka sierść wymaga jedynie regularnego szczotkowania, aby usunąć martwe włosy. Abisyńczyki S A również bardzo czystymi kotami i rzadko wymagają kąpieli. Zdjęcia i filmy. W tej sekcji umieścimy zdjęcia i filmy kotów abisyńskich, aby widzowie mogli zobaczyć ich piękno i wdzięk. Zdjęcia i filmy powinny być wysokiej jakości i przedstawiać koty w różnych sytuacjach. Podsumowanie. Kot abisyński to rasa o niezwykłej urodzie i temperamencie. Jest to idealny towarzysz dla osób lubiących ruch i zabawę. Abisyńczyki są inteligentne, ciekawe i towarzyskie. Ich pielęgnacja jest stosunkowo prosta. Zachęta do działania. Zachęcamy widzów do odwiedzenia naszej strony internetowej, aby dowiedzieć się więcej o kotach abisyńskich. Możecie również zostawić komentarz pod filmem i podzielić się swoimi doświadczeniami z ta rasa. Kot abisyński to rasa ogólnie zdrowa, ale jak każdą rasa, może być podatna na pewne problemy zdrowotne. Najczęstsze problemy zdrowotne u kotów abisyńskich to niedobór dehydrogenazy glukozo sześć fosforanowej, G sześć P D, jest to choroba dziedziczna, która może powodować anemię u kotów. Amyloidoza jest to choroba, która może wpływać na nerki, wątrobę i śledzionę.
Choroba przyzębia. Jest to choroba, która może wpływać na dziasła i żeby. Kardiomiopatia przerostowa, H C M, jest to choroba, która może wpływać na serce. Ważne jest, aby regularnie zabierać kota abisyńskiego do weterynarza na badania kontrolne. Weterynarz może pomóc w wykryciu wczesnych oznak problemów zdrowotnych i zalecić odpowiednie leczenie. Kot abisyński to piękna rasa o charakterystycznym wyglądzie. Maja krótka, gęsta sierść, która może być w różnych kolorach, w tym rudy, brązowy, niebieski i liliowy. Maja również duże, migdałowe oczy i długie, smukłe ciała. Istnieje wiele filmów online, które pokazują koty abisyńskie. Filmy te mogą pokazać Ci, jak wyglądają i zachowują się te koty. Mogą również zawierać informacje na temat pielęgnacji i szkolenia kotów abisyńskich. Kot abisyński to piękna i aktywna rasa, która może być wspaniałym towarzyszem dla odpowiedniej osoby. Jeśli szukasz kota, który jest inteligentny, zabawny i kochający, to kot abisyński może być dla ciebie odpowiednia rasa. Pamiętaj jednak, że ważne jest, abyś był świadomy potencjalnych problemów zdrowotnych, które mogą wystąpić u tej rasy, i abyś regularnie zabierał swojego kota do weterynarza na badania kontrolne.